Stała przy stanowisku strzeleckim, nieruchomo i cicho. Jej twarz była niewyraźna, bez błysku, bez ego, tylko sama obecność. Pewnymi rękami podniosła karabin, przycelowała i nacisnęła spust. Kula poleciała, chybila cel o kilka centymetrów i w tym momencie wokół niej rozległ się śmiech. Taki śmiech, który rani. Nawet celnie trafić nie potrafi. Ktoś z szyderstwem zakpił. Lecz wtedy coś mignęło. Mała czerwona lampka zapaliła się za tarczą. Instruktora skręciło, jego twarz zbladła. Nagle cały system się wyłączył. Strzelnica pogrążyła się w ciszy. Nie chybiła. Powoli opuściła karabin, odwróciła się i odeszła. Bez dramatycznego pożegnania, bez zadziornych spojrzeń, po prostu cichy odwrót, jakby nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło. Ale co się właśnie wydarzyło? Jeśli wiesz choć trochę o granicy między hałasem a umiejętnością, zrozumiesz, że ten strzał nie był błędem. To była precyzja zamaskowana jako pomyłka. To nie były zwykłe ćwiczenia strzeleckie. To był prywatny, elitarny trening bojowy prowadzony przez renomowanego cywilnego wykonawcę usług obronnych. Sala wypełniona była byłymi żołnierzami elitarnych jednostek, zahartowanymi w boju, bystrymi, aroganckimi w swojej sprawności. Pochodzili z jednostek bojowych, lig strzeleckich. To było ich terytorium, a potem pojawiła się ona. Nie nosiła naszywki jednostki, żadnych odznak, żadnych haseł na kamizelce taktycznej, tylko zwykły ciemny dres, spokojna, jakby należała do tego miejsca i nie musiała nikomu niczego dowodzić. Przyszłaś popatrzeć na prawdziwych strzelców? Ktoś prychnął z sarkazmem. Ona nawet nie mrugnęła, nie odpowiedziała. Po prostu podeszła, spokojnie podpisała się swoimi inicjałami i wzięła ostatni karabin z regału, niezmodyfikowany, nietknięty. Nie regulowała lunety, jak wszyscy inni starannie robili. Nie testowała spustu, nie strzelała na sucho. Trzymała go tak, jakby wiedziała, że broń posłucha, kiedy będzie trzeba. Inni już mieli swoje podejście, ciasne grupy pocisków na tarczy, high fives i testosteron w powietrzu. Potem przyszła jej kolej. Ktoś mruknął z oczekiwaniem, zobaczmy, czy ta się zawaha. Nie zawahała się. Jeden strzał, płynny, czysty, ruch końcowy jak poezja. Pociski zdawały się chybić o kilka centymetrów. Sala ryknęła śmiechem. Chybiła o metr. Myślano, że jest żartem. Poczucie pogardy wisiało w powietrzu, ale ona nie tłumaczyła się, nie kłóciła, nie broniła. A potem strzelnica rozbłysła na czerwono, z głośników rozległ się przeraźliwy sygnał ostrzegawczy.
Atmosfera zmieniła się w jednej chwili. Zamieszanie rozlało się jak prąd. Instruktora rzuciło do panelu sterowania. Panika malowała się na jego twarzy. Przeładowanie. Co do diabła się dzieje? Wrzasnął. Systemy przeszły w tryb awaryjnego zamknięcia. Zespół techniczny rzucił się do rozszyfrowywania logów. Coś uruchomiło protokoły zarezerwowane tylko na prawdziwe sytuacje awaryjne. Jej pojedynczy strzał, jej niecelny strzał spowodował to. Te systemy nie były zaprojektowane tak, aby reagować na fałszywe alarmy lub niecelne strzały. Aktywowały się tylko wtedy, gdy wykryto prawdziwe zagrożenie, a jednak zareagowały z brutalną, automatyczną precyzją. Jej strzał trafił w coś, w coś krytycznego, czego inni nie widzieli, coś, co tylko ona wyczuła. Teraz szydercze głosy ucichły. Pozostała tylko ciężka, zdezorientowana cisza. Ludzie spoglądali na siebie szeroko otwartymi oczami, próbując zrozumieć to, czego właśnie byli świadkami. Nie chybiła. I teraz wszyscy to wiedzieli. Ktoś, kto był wyśmiewany, odrzucany, praktycznie wyśmiejony ze strzelnicy za chybienie, właśnie uruchomił najbardziej zaawansowany system bezpieczeństwa w całym obiekcie. Jak? Jak ktoś, kto pozornie chybił o kilka centymetrów, mógł spowodować całkowite zamknięcie strzelnicy zbudowanej przez najostrzejsze umysły w branży technologii obronnych? Te systemy to nie były zabawki. Nie dały się nabrać na zbłąkane pociski czy przypadkowe strzały. Nie, zostały zaprojektowane tak, aby wykrywać prawdziwe zagrożenia i to tylko te najpoważniejsze. Jeśli zadziałały bez interwencji człowieka, oznaczało to, że jej strzał zrobił coś, czego nikt w tym pomieszczeniu nigdy wcześniej nie widział. Zrobił coś, czego żaden zwykły strzelec, bez względu na odznaczenia, nie byłby w stanie zrobić. Dotarł do samego centrum obronnej logiki obiektu. Czy był to tylko dziwny wypadek, przypadek, czy coś zupełnie innego, coś znacznie bardziej przemyślanego? Jej twarz nie zdradzała żadnych oznak dezorientacji czy zaskoczenia, ani drgnięcia. Nie zastanawiała się, co się stało. Wiedziała. Wiedziała dokładnie, co zrobiła. Tymczasem wszyscy inni stali zamrożeni, próbując ułożyć w całość układankę, której brakujących elementów nawet nie zauważyli. Myśleli, że nie należy do tego miejsca. Śmiali się, zakładali, że jest niedopasowaną amatorką, a potem wydarzyło się coś nie do pomyślenia. Ekran rozbłysnął nagłym, ostrym alarmem. Krytyczny czujnik wykryty, przeładowanie aktywowane. W mgnieniu oka cały system szkoleniowy wyłączył się. Tarcze cofnęły się jak przestraszone zwierzęta.
Cyfrowe wyświetlacze wyników zgasły. Instruktora ledwo się nie potknął, pędząc do pomieszczenia kontrolnego z szeroko otwartymi oczami, głos napięty z niedowierzania. Co do diabła się dzieje? Zespoły techniczne rzuciły się do pracy. Ktoś odtworzył nagrania z monitoringu. Rozłożyli moment na czynniki pierwsze, klatka po klatce. Prawda ukazała się w zwolnionym tempie i oszołomiła ich. Jej strzał nie chybił. Idealnie otarł się o główną stalową tarczę i trafił w maleńki, prawie niewidoczny czujnik termiczny zamontowany za nią. Nie przez przypadek, nie przez szczęście. Ten czujnik był tak głęboko ukryty za stalą, że tylko ktoś z wiedzą wewnętrzną mógł nawet przypuszczać, że istnieje. A co dopiero trafić w niego ze stanowiska strzeleckiego, z którego nikt nie spodziewałby się precyzji. Unieszkodliwiła cały nasz system celowania jednym strzałem ze standardowej pozycji, używając niezmodyfikowanego sprzętu, sapnął jeden z techników. Głowy się odwróciły, oczy mrugały, plotki fruwały w powietrzu. Jak? Ona nie została, żeby tłumaczyć. Już odłożyła karabin z powrotem, tak jak wszystko inne, co zrobiła. Spokojnie, precyzyjnie, niezachwianie. Ani słowa triumfu, ani uśmiechu. Ale instruktor jeszcze nie skończył. Dogonił ją na zewnątrz, gdy podchodziła do parkingu. Gdzie nauczyłaś się tak strzelać? Zażądał, prawie bez tchu. Ona się zatrzymała. Spojrzała mu prosto w oczy. Zaprojektowałam ten system, którego używasz. To było wszystko. Jedno zdanie. Jedna prawda, która spadła jak grom z jasnego nieba. Cisza. Nie była jakąś outsiderką próbującą zdobyć uznanie. Była projektantką, architektką systemów, których używali codziennie, nie rozumiejąc ich podstaw. Ten strzał? Nie chodziło o trafienie w cel. To był test, diagnoza, ciche objawienie, że wciąż nosiła w głowie plan ich świata. Trafiła w ukryty mechanizm awaryjny. Tak głęboko ukryty, że nigdy wcześniej nie został uruchomiony. I tym samym udowodniła, że jej system wciąż działa bez zarzutu. Po latach, jednym strzałem. Ale to, co naprawdę ujawniła jej wizyta, było znacznie bardziej niepokojące, niż ktokolwiek się spodziewał. Odkryła krytyczne luki w zabezpieczeniach, o których obecni operatorzy nawet nie wiedzieli, a co gorsza, nie mieli pojęcia, jak je usunąć. To nie był tylko imponujący pokaz strzelecki. Nie chodziło o udowodnienie czegokolwiek grupie sceptyków. Jej spokojna obecność na strzelnicy miała znacznie głębszy cel. Ukryta ocena, aby sprawdzić, czy systemy bezpieczeństwa, systemy mające na celu ochronę życia, są nadal prawidłowo konserwowane. Czy personel nawet rozumiał sprzęt, którego używał dzień w dzień? Odpowiedź, jak jej strzał ukazał w druzgocący sposób, brzmiała nie.
Jej pojedynczy pocisk ujawnił niebezpieczne luki w wiedzy wśród osób odpowiedzialnych za bezpieczeństwo obiektu. Luki, które jeśli pozostaną niezauważone, mogą pewnego dnia doprowadzić do katastrofalnych wypadków. Kpinę, której doznała, uznano za bez znaczenia. Śmiech został zapomniany. Ważne było to, co ujawnił jej test. Prawda, o której istnieniu inni nawet nie zdawali sobie sprawy. I zrobiła to wszystko z gracją, bez ego, bez chwalenia się. Po prostu ciche, niezachwiane oddanie kogoś, komu bardziej zależało na ochronie ludzi niż na uznaniu. Jej tak zwane chybienie było genialnym kamuflażem, przemyślanym ruchem mającym zamaskować jej prawdziwy zamiar. Za zasłoną zamierzonej niekompetencji kryła się krytyczna ocena bezpieczeństwa. Przeprowadziła tajną diagnostykę na żywo, której nikt w tym budynku nie miał uprawnień ani kompetencji, aby sam ją wykonać. To, co wydarzyło się później, nie zostało podzielone z grupą. Rozpoczęły się ciche dochodzenia, dyskretne śledztwo po incydencie, ale jej nazwisko nigdzie nie znajdowało się na żadnej otwartej liście wykonawców, ani w dziennikach szkoleń cywilnych. Nie istniała w zwykłych systemach, ale głęboko w tajnych archiwach. Tam była architektka systemów klasy A ze specjalizacją w zastosowaniach taktycznych, w środowiskach bojowych, kluczowa uczestniczka projektu TLE, ta, która pomogła zaprojektować macierz przeładowania, obecnie używaną w obiekcie. Lata temu odeszła. Po zgłoszeniu ostrzeżeń o krytycznej wadzie konstrukcyjnej widziała, jak te ostrzeżenia giną w biurokracji. Potem doszło do tragicznego incydentu na poligonie, dokładnie takiego, jakiego próbowała zapobiec. Jej nazwisko zniknęło z rejestrów, zostało usunięte z raportów, jej głos uciszony, aż do teraz. Czujnik, w który trafiła, nie był tylko ukryty. Był zakopany za fałszywą stalową płytą, ostateczny bezpiecznik awaryjny, o którym istnieniu wiedział tylko ktoś głęboko zaangażowany w jego pierwotne okablowanie i konstrukcję. I ona go ukryła. Idealnie. Nie przyszła się popisywać, przyszła zobaczyć, czy w końcu naprawią problem. A oni tego nie zrobili. Jej strzał był jednocześnie testem i głośnym, niezaprzeczalnym ostrzeżeniem. Luki w zabezpieczeniach, które zgłosiła lata temu, wciąż istniały, a co gorsza, mogły zostać wykorzystane nie tylko przez nią, ale przez każdego, kto miał wrogie zamiary i odpowiednią wiedzę. Obecny zespół, zupełnie nieświadomy, całkowicie nieprzygotowany, nie napisała raportu. Nie musiała. Jej strzał był raportem. Takim, którego nikt nie mógł zignorować. Ciche rozliczenie. Przypomnienie, że przejęte przez nich systemy miały ukryte funkcje i wady, nigdy nie udokumentowane.
Jej powrót nie był oficjalny, ale był niezwykle ważny, audyt bezpieczeństwa jednej kobiety, a wiadomość, którą zostawiła, kryształowo czysta. Wciąż nie jesteście gotowi. Czujnik, w który uderzyła, nie był tylko jakimś kawałkiem sprzętu, był częścią znacznie większej sieci bezpieczeństwa, ostatniej linii obrony przed katastrofą w przypadku awarii systemu. Był ukrytą nitką w złożonej sieci, zaprojektowanej tak, aby wychwycić to, co ludzie mogli przeoczyć. Ale oto przerażająca prawda. Te sieci działają tylko wtedy, gdy są konserwowane. A obecni operatorzy ich nie konserwowali, nie dlatego, że byli leniwi, ale dlatego, że po prostu nie rozumieli pełnej głębi systemów, którym zostali powierzeni. Jej pojedynczy strzał nie tylko wstrząsnął stalą, wstrząsnął samymi podstawami ich samozadowolenia. Ten pocisk, diagnoza w przebraniu, udowodnił coś pilnego. Mechanizmy bezpieczeństwa wciąż działały. Tak, ale były zaniedbane, porzucone, działające, ale podatne na ataki. Jej wizyta nie była na pokaz, była podwójną misją. Ocenić stan tych ukrytych systemów i włączyć alarm dla każdego, kto jest wystarczająco mądry, aby słuchać. Przeładowanie, które nastąpiło po jej strzale, to nie był jakiś błąd, to była jej wiadomość, migający czerwony sygnał, który mówił: potrzebujecie pomocy. Teraz. Bez formularzy, bez łańcucha dowodzenia, bez raportów do podpisania. Tylko prawda, przekazana głośno i wyraźnie, w sposób, którego nikt nie mógł zignorować ani opóźnić. Nie wybrała tej metody z kaprysu. Wybrała ją, ponieważ wcześniej próbowała wszystkiego innego, a te wysiłki zostały zamiecione pod dywan biurokracji. Nie tym razem. Nadal była tam, nadal gotowa pomóc, ale tylko wtedy, gdy instytucje wykażą, że poważnie, naprawdę poważnie podchodzą do prawdziwych, trwałych rozwiązań. Nie łat, nie szybkich poprawek, ale transformacji. Ten wybór, jak jasno dała do zrozumienia, spoczywał teraz na administratorach. Wiedzieli bez wątpienia, że ktoś ich obserwuje. Ktoś, kto wiedział więcej niż oni. Ktoś, komu bardzo zależało, bez potrzeby braw lub uznania. Jej misja zawsze dotyczyła bezpieczeństwa, a nie blasku fleszy. 3 dni później strzelnica została otwarta. Czujnik termiczny, w który trafiła, zniknął. Został wyrwany i zastąpiony nowoczesnym sprzętem monitorującym. I nie tylko to, nowe protokoły zostały wdrożone w całej organizacji, obowiązkowe moduły szkoleniowe, całkowita zmiana sposobu, w jaki wykonawcy byli uczni o niewidocznych zagrożeniach.
Koniec z symulacjami na powierzchni. Kursanci uczyli się teraz wykrywać to, co ukryte, spodziewać się niespodziewanego, widzieć więcej niż to, co widoczne. A w cichym, prawie pełnym czci geście ktoś przywrócił jej akta w głębi tajnych archiwów. Poziom dostępu 7, status doradcy pasywnego, oznaczenie kodowe, powrót architekta. A na drzwiach głównej szatni podczas następnego cyklu szkoleń pojawiła się notatka pisana drukowanymi literami. Nie lekceważcie cichych, zwłaszcza jeśli przynoszą swoją wiedzę techniczną. Nikt jej od tamtej pory nie widział, nieoficjalnie, ale jej obecność wciąż trwa. Każdy strzelec, który podchodzi do linii strzeleckiej, pamięta. Pamięta dzień, w którym chybienie uderzyło mocniej niż jakiekolwiek trafienie w dziesiątkę. Jej strzał zmienił wszystko. Od szkolenia, przez operacje, po to, jak postrzegali kompetencje. Nagle tytuły nie miały już tak dużego znaczenia. Stopnie wojskowe nie gwarantowały mądrości. Jej podejście, zwodniczo proste, niebezpiecznie skuteczne, wywołało przebudzenie, którego żaden dokument nigdy nie byłby w stanie spowodować. Teraz luki w zabezpieczeniach systemów, kiedyś ignorowane, są podstawą programu nauczania. Sprzęt, który kiedyś uważano za zbyt techniczny, by się nim przejmować, zyskuje uwagę, której zawsze potrzebował, dzięki niej, dzięki jednemu strzałowi. Jej wpływ nie skończył się, gdy wyszła z tego obiektu. Daleko od tego, to, co zaczęło się od jednego, cichego, niepozornego aktu genialności, zaczęło rozchodzić się falami w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Inne ośrodki wykonawców usług obronnych w całym kraju zaczęły zadawać pilne pytania. Czy my też mamy takie same ślepe plamy? Czy nasze ukryte systemy są naprawdę bezpieczne? Obiekt za obiektem rozpoczął własne oceny diagnostyczne, zagłębiając się w infrastrukturę, którą odziedziczyli, ale nigdy naprawdę nie zrozumieli. Po raz pierwszy od lat ludzie zaczęli zdawać sobie sprawę, że może, tylko może, starzy architekci wiedzieli rzeczy, których podręczniki nie zawierały i nigdy nie będą zawierać. Nagle jej historia stała się czymś więcej niż tylko incydentem. Stała się legendą. Szeptanym przykładem przekazywanym od inżyniera do instruktora, od operatora do administratora. Nieoficjalne studium przypadku, tak, ale takie, które miało wagę. Stało się dowodem na to, że zerwanie więzi z ludźmi, którzy zbudowali te systemy, mogło kosztować więcej, niż ktokolwiek kiedykolwiek zdawał sobie sprawę. Bezpieczeństwo nie mieszka w listach kontrolnych, mieszka w rozumieniu. W takim rozumieniu czasem cicho odchodzi, gdy jest ignorowane.
Akademie wojskowe zaczęły szybko się dostosowywać. Całe bloki lekcyjne zostały stworzone, aby nauczyć rekrutów, jak rozpoznawać wiedzę specjalistyczną, która nie przychodzi w postaci błyszczących odznak lub formalnych poświadczeń. Ludzie w końcu zaczęli widzieć, co udowodniła, że niektóra z najpotężniejszych wiedzy spoczywa w umysłach, a nie w podręcznikach, w jednostkach, a nie w schematach blokowych. Jej metoda, jeden pojedynczy strzał, który ujawnił zaniedbanie systemowe, całkowicie zmieniła sposób, w jaki przemysł obronny postrzegał protokoły bezpieczeństwa. Koniec z czekaniem, aż coś pójdzie nie tak, zanim się zareaguje. Koniec z polegiem wyłącznie na procedurach. Zaszła zmiana. Obiekty zaczęły inwestować w proaktywne oceny luk w zabezpieczeniach. Ustalono priorytet poszukiwania głosów tych, którzy kiedyś budowali systemy, którzy zniknęli na marginesie, ale wciąż nosili plany w pamięci. A z biegiem lat jej wpływ nie słabł, pogłębiał się. Kursy inżynierii bezpieczeństwa w elitarnych instytucjach zaczęły odnosić się do tego, co nazwali zasadą strzału diagnostycznego. Studenci to badali, dyskutowali, podziwiali. Uczono ich, że czasami najskuteczniejsza komunikacja nie przestrzega protokołu. Czasami wymaga śmiałych działań, które łamią schematy, które burzą założenia, aby chronić życie. Zrewolucjonizowała to, co oznaczało bycie skutecznym w sztywnym, regulowanym świecie. Jej dziedzictwo przetrwało w ulepszonych systemach, bezpieczniejszych środowiskach i niezliczonych życiach, które nigdy nawet nie zdały sobie sprawy, że zostały chronione przez ducha w maszynie. Ale jej nazwisko wciąż ukryte, jej tożsamość strzeżona jak sekret, który znała. Nigdy nie wystąpiła, aby odebrać należne jej uznanie i nigdy nie musiała, bo to nigdy nie było celem. Była ostateczną, cichą profesjonalistką, kimś, kto ulepszył sam rdzeń funkcjonowania rzeczy, nigdy nie prosząc o pochwałę. Jej praca przypomniała światu, że prawdziwa wiedza specjalistyczna nie potrzebuje pozwolenia, aby być wartościowa, nie potrzebuje tytułów ani braw. Jej historia stała się dowodem, niezaprzeczalnym dowodem, że oddanie bezpieczeństwu i doskonałości może istnieć poza walidacją instytucjonalną, poza biurokracją i wciąż wszystko zmienić.